Tam jest gdzieś Szwecja. Serwus, witajcie na kanale El Turisto Urbex. Tym razem po drugiej stronie Bałtyku, na polskiej ziemi. Trochę mnie nie było na tym YouTubie, ale powrót do pracy i ciągły brak czasu spowodował, że przerwa się troszkę wydłużyła. Nie zdołałem nic w marcu wrzucić, kwiecień też niestety nie był mój, ale mam nadzieję, że teraz zagoszczę już na dobre. Szwecja, bardzo fajnie to wspominam, mimo że nie był to wyjazd prywatny i nie miałem pełnej swobody, to sporo zobaczyłem i materiału na 8 albo 9 filmów przywiozłem. Na chwilę obecną dwa filmy ze Szwecji gotowe, jeden polski dwuczęściowy z opuszczonej twierdzy też gotowy. Zamierzam zmontować kilka filmów, by w miarę regularnie publikować je, tak by dać sobie czas na montaż kolejnych oraz nowe eksploracje. A co w tym roku jeszcze na kanale? Ten pan do nas rzuca. Mi się to bardzo Potem na pewno nowe eksploracje, nowe wyprawy i recenzje. Także mam nadzieję, że widzimy się na kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Dzień dobry. Poprosiłbym z kurczakiem na ostrym.
Się robi!